Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Skorpiona na marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Rozkład zrobiłam w stali Thelema i nazywa się Podkowa. Dobrałam dla Was jeszcze jedną kartę z talii Proś, a będzie Ci dane. I tak, w przeszłości mamy Króla Buław. Teraźniejszość dziewięć denarów. Przyszłość mamy świat. Dobrałam trzy karty. Sprawiedliwość, trzy miecze, Królowa Kielichów. Karta Rada. Mamy tutaj kapłankę. Dobrałam jeszcze trzy karty. Cztery denary, król denarów i siłę. Środowisko, otoczenie dziesięć denarów, trudność sześć buław. Co zrobić? Mamy tutaj wisielca, dobrałam jeszcze dwie karty, trzy denary i rycerza buław. Wynik, paź buław, dobrałam jeszcze dwie karty, królowa buław i cztery buławy. I zaczynamy. W przeszłości mamy króla buław. Mógłby to, mógł być to czas taki dynamiczny, mogło się dużo dziać. Z tej karty też właśnie bije taka, taka moc, silna wola. Widać, że mogliście być w tym czasie bardzo tacy ambitni, mieć ambitne plany. Oczywiście też mogła być taka osoba w waszym środowisku o takich cechach, takiego lidera. Albo wy po prostu byliście w tym czasie takimi liderami. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się dziewięć denarów, czyli taki z, z tej karty też bije spokój, harmonia, zadowolenie z tego, co macie. Um, oczywiście co niektórym, mimo tego dobrobytu, jednak może czegoś brakować. Więc to będzie różnie wyglądało. Tak jak mówię, różne osoby różnie czują się w tej dziewiątce denarów. Natomiast w przyszłości pokazuje się karta świat, czyli już zamknięcie jakiegoś cyklu będzie. Dobrałam jeszcze trzy karty, mamy sprawiedliwość, trzy miecze i królową kielichów. Myślę, że właśnie jakieś zamknięcie cyklu też Może spowodować, że będziecie po prostu robić jakieś podsumowania, będziecie starali się dojść właśnie do takiej też równowagi wewnętrznej, do jakiejś oceny, co się po prostu udało, co trzeba jeszcze poprawić, też takie spojrzenie krytyczne w, w ocenie po prostu jakichś tam wcześniejszych działań. Też może być właśnie rozliczenie się z przeszłością. Jest tutaj, mamy trójkę mieczy, więc jakiś tutaj ból jeszcze z przeszłości. Może już jest po prostu, może już te miecze są wyjęte, może jeszcze jesteście w trakcie tego procesu jakby rozliczania się. No myślę, że warto też tutaj się właśnie otworzyć, zamknąć ten proces, wyjąć, wyjąć te miecze i po prostu już wejść w nowy cykl, zrobić jakieś podsumowania, wyciągnąć lekcje, jakie dało życie i, i tak jak mówię, wejść z takim otwartym sercem do innych i, i, i też w stosunku do siebie mieć też to, mieć dużo serca w ocenie sa, samego siebie. Natomiast jako karta rada pokazała się tutaj kapłanka, czyli mądrość, jakaś tajemnica, intuicja. Dobrałam jeszcze trzy karty. Mamy cztery denary, króla denarów i siłę. Myślę, że ona też namawia, żeby mm, słuchać intuicji, w, jeżeli chodzi o właśnie jakieś takie stawianie granic, separowanie się też jakby od ludzi, czy, czy, czy ta w tej asertywności, w wyrażaniu tej swojej siły, siły, w dbaniu właśnie o to swoje bezpieczeństwo też materialne, żeby po prostu, żeby to wszystko <clears throat> było w jakiejś równowadze i po prostu, żeby słuchać głosu swojej intuicji, jak ona Wam po, podpowiada, w jakich to proporcjach po prostu powinno, jak, jak to powinno wyglądać, żeby to było zdrowe, żeby to było dobre dla Was i dla otoczenia.
Natomiast y, Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się tutaj jako dziesięć denarów, więc myślę, że mm, jakaś osoba z Waszego środowiska może być właśnie bardzo skupiona na swoim systemie, na swojej rodzinie, na karierze, na przyjaciołach. Może mieć po prostu jakby wszystkich na uwadze i tak właśnie kompleksowo tutaj widać, że, że, że spina. Jakby ten system może w tym czasie mieć dla tej osoby duże znaczenie. Na pewno też ten system jest jakimś tam wsparciem dla tej osoby i może właśnie to jest w tym czasie bardzo istotne, że może liczyć na ten system. Um, oczywiście też um, Wy jesteście w tym na pewno też systemie ujęci. Oczywiście jako trudność pokazuje się tutaj sześć buław, czyli może być trudność z dopięciem jakichś spraw, z zamknięciem ich z sukcesem, o, że po prostu um, możecie mieć jakiś problem właśnie z doprowadzeniem do końca i tak jak mówię, z dopięciem tego z takim, z takim sukcesem doprowadzenia do, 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 do właśnie do, do, do końca. Natomiast karta co zrobić? No tutaj mamy wisielca. Myślę, że namawiani też jesteście do spojrzenia właśnie na tą sprawę z innej perspektywy. Um, może po prostu nie trzeba się tak jakoś upierać i e, po prostu może trzeba przemyśleć tą swoją wizję e, dopięcia tej sprawy właśnie na ostatni guzik, że może, że niekoniecznie tak właśnie to musi wyglądać, jak sobie po prostu już wcześniej zaplanowaliście um, i, i po prostu trzymacie się tego. Może właśnie trzeba w, in, w inny sposób na to spojrzeć i, i wtedy mm, zobaczycie jeszcze inną stronę tej sprawy. Dobrałam jeszcze dwie karty. Mamy trzy denary, mamy króla, nie króla, tylko mamy rycerza buław, więc też myślę, że jest tutaj właśnie potrzebna też współpraca z innymi ludźmi, właśnie może w sfinalizowaniu jakiejś sprawy, właśnie żeby spojrzeć z innej perspektywy też innych osób, jak one to widzą, um, i po prostu współpracować z innymi energicznie, Właśnie się nie bać tego, działać, jak ten właśnie rycerz buław. I myślę, że wszystko powinno się tutaj fajnie skończyć. Tym bardziej, że macie tutaj wynik pazia buław, więc myślę, że też w ogóle macie wszystkie tutaj te karty dworskie, jeżeli chodzi o buławy. Macie jeszcze królową buław, dobrałam i cztery buławy. Myślę, że też właśnie ważne jest, żeby do tego też podchodzić z taką świeżością, z takim entuzjazmem, żeby właśnie się też tak może nie upierać, tak jak tutaj może ten król buław, który no wszystko najlepiej już wie, jak to się działo może w przeszłości. Może troszeczkę trzeba właśnie świeżej energii takiej wpuścić. Oczywiście też jest tutaj królowa buław, która błyszczy w towarzystwie, jest bardzo aktywna, jest taka um, kreatywna, więc bardzo fajna energia. Oczywiście um, może się po prostu też pojawiają właśnie takie osoby, z którymi właśnie um, będziecie um, współpracować um, właśnie o tych cechach. I po prostu trzeba ich dopuścić do głosu, do współpracy i myślę, że to wszystko bardzo pięknie się może zakończyć, ponieważ mamy tutaj cztery buławy, karta taka stabil-, stabilizacji, sukcesu, świętowania właśnie w gronie przyjaciół, rodziny, więc bardzo pięknie Wam się tutaj kończy ten rozkład. Tak jak mówiłam wcześniej, wyciągnęłam dla Was jeszcze jedną kartę stali, prosia będzie Ci dane. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by zrobić to jak najlepiej. Kluczem do wyciągnięcia Twoich uczuć z bezsilności jest decyzja, którą musisz podjąć w tej chwili, że niezależnie jak dobrze lub źle się czujesz, zrobisz wszystko, co w Twojej mocy, by zrobić to jak najlepiej. Rób tak raz za razem, a w krótkim czasie znajdziesz się w miejscu przepełnionym bardzo dobrymi uczuciami. Bardzo fajnie. Myślę, że y, mm, trzeba może spojrzeć na sprawę z innej perspektywy, właśnie tak jak ten wisielec. Y, I y, róbcie, jak potraficie, oczywiście y, jak najlepiej wszystko. I w, myślę, że w ten sposób robiąc, y, wszystko powinno się y, dobrze ułożyć. Oczywiście macie bardzo ładne czytanie na marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!